Bum, cześć, siemano, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, Ostatnio zbudowaliśmy taką oto willę. E, Jeżeli jej jeszcze nie widzieliście, to pewnie odnośnik będzie gdzieś na końcu. E, A tymczasem pokażę wam, jak ona jeszcze wyglądała tutaj od środka. E, Jak widzicie, tyle tutaj było miejsca, tak to wyglądało u góry. E, Także jeżeli chcecie e, ją zbudować, to pewnie na końcu, jak zawsze, będziecie mieć odnośnik do tej willi. A dzisiaj zbudujemy sobie taką oto willę, troszkę niecodzienną, bo składa się z dwóch prostokątów. E, Wygląda ona w taki oto sposób. Zaraz wam pokażę, ile miejsca ma w środku. Myślę, że wygląda całkiem spoko. Tu ma jeszcze basen. Raz, dwa, trzy w sumie takie, znaczy dwa balkony, jeden taras. Wewnątrz też jest całkiem sporo miejsca, jak na taką willę. Tu jest bardzo wysoko na tym pierwszym piętrze. Miejsca też tu moim zdaniem jest wystarczająco. Zawsze tutaj możecie sobie dorobić jeszcze piwnicę i tam zrobić schowek. I ja bym tak wam radził. No i tu u góry możecie sobie zrobić jakąś sypialnię połączoną z biurem. Tutaj na przykład, o tutaj ja bym sobie dał jakąś sypialnię, tutaj bym dał sobie jakieś biuro albo na odwrót. I by było naprawdę, naprawdę spoko. W nocy to wygląda w taki oto sposób. Ta willa, oczywiście jak zawsze pokażę wam, jak ją oświetlić, także moim zdaniem wygląda, wygląda naprawdę, naprawdę spoko. Ale oczywiście zanim przejdziemy do budowy, nade mną ostatnia piątka followersów, jeżeli chcecie do niej dołączyć, zapraszam, link w opisie do mojego Instagrama i wtedy wyświetlicie się na odcinku. No i oczywiście teraz powinny się wyświetlić nade mną wymiary, oczywiście bez tych dwóch kropek, które wam po prostu, po prostu powiem tutaj na odcinku już, jak to zrobić. I prawdopodobnie bez tych dwóch kropek to teraz też wam powiem, jak je zrobić. Także jak macie ten schemat, jak już sobie go zapisaliście, macie ten schemat, to tutaj od tego liczymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, stawiamy kropkę i od tej kropki liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i też stawiamy. Natomiast tutaj później przechodzimy do tej czerwonej części. Od czerwonej części bierzemy tutaj ten pierwszy, e, pierwszy biały klocek, robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem. Stawiamy klocek na ósmej kratce i odtąd liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj stawiamy na tej, na, na tej kratce właśnie. I cała reszta jest bez zmian. E, także może zacznijmy troszkę budować. E, na początku wejście oczywiście będzie z tej strony, ciach, ciach. E, na początku zrobimy sobie na e, pięć kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj tą ścianę możemy sobie zrobić na pięć kratek tak naprawdę całą. W taki oto sposób. Tu oczywiście zostawiamy sobie wszystko bez zmian. Tutaj dopiero robimy raz, dwa, trzy, cztery kratki. W taki oto sposób. I tutaj sobie przeciągamy raz, dwa. Tak, o, na przykład tutaj możemy sobie dookoła pociągnąć już tak naprawdę aż dotąd. I po prostu będziemy po kolei e, podnosić wszystko. Mamy coś, e, coś takiego. Tutaj robimy raz, dwa, trzy, cztery na okno.
Coś takiego. No i tutaj resztę sobie zabudowujemy tak naprawdę. I teraz tutaj robimy sobie coś takiego. Z tej strony oczywiście robimy też coś takiego. I mamy tu tak jakby na trzy. Mamy tutaj coś takiego na trzy. No i tutaj sobie wyrobimy od razu taras. Wykładamy sobie oczywiście wszystko z białego betonu. A, no i oczywiście jak ktoś policzy, ile dokładnie materiałów na co zużyłem, no to e, przypnę jego e, komentarz na samą górę i będzie zbierał lajki. I tutaj możemy od razu sobie już w sumie zrobić szyby. W taki oto sposób. O. Tutaj natomiast możemy sobie dodać już e, płytki kwarcowe albo drewniane, zrobić coś takiego. No i oczywiście wyłożyć podłogę, ale to e, zaraz. Teraz tutaj dodajemy sobie od razu szyby. Ciach, tutaj również. Jakiś nietoperek mi tu lata. No i tutaj oczywiście tu sobie podmienię e, póki co. I tutaj robimy sobie również tak samo, czyli tutaj wykładamy sobie wszystko. Także ja to przyspieszę, żeby was po prostu nie zanudzać tym, jak wykładam te szyby. Ok, i teraz tutaj tak naprawdę na środku samym robimy sobie coś takiego i dodajemy sobie drzwi i to będzie nasze wejście, bo i tak w sumie na serwerach, nawet jak ktoś wam wejdzie, to i tak za bardzo wam zniszczyć nic nie może. Eee, jeżeli chcecie, możecie sobie zrobić tutaj coś takiego, że dotąd jeszcze sobie pociągniecie, pociągniecie sobie, ee, sorry, dotąd. Dotąd pociągniecie sobie jeszcze coś takiego, może to dla was lepiej wyglądać. Ja szczerze, szczerze wolę to już, żeby to wyglądało jak jedna wielka lita ściana szkła i, i ja to zostawiam w ten sposób, a wy zrobicie jak chcecie. Teraz to podnosimy również na pięć. W taki oto sposób. Ok, i jak już to mamy, to czas przejść do tej górnej części, do których niestety wymiarów nie ma, nie macie. Także e, tutaj przejdźmy na początku do tych, podnosimy to na wysokość sześciu kratek, czyli o jeden wyżej. Ciach, i tak naprawdę to nam daje wytyczne do tego, co dalej robić. Czyli tutaj po prostu sobie to przeciągamy na tą stronę. To również. I tutaj tak naprawdę wysuwamy to sobie, ja to sobie wysunę o raz, dwa, o trzy. O trzy sobie wysuwam to w taki oto sposób. Czyli tu mamy tak naprawdę licząc od, jako że tu się kończy ściana, to raz, dwa, trzy. Albo wiecie co, w sumie może jeszcze o jeden. Tak trzy trochę za mało. Dobra, zróbmy jeszcze o jeden. O jeden się... Za wszystkie stuki puki przepraszam, ale no niestety sąsiad od chyba dwóch tygodni remontuje jeden pokój.
Także napiszcie w komentarzu, ile najdłużej u was trwał remont, bo po prostu jeden pokój remontować od ponad tygodnia, walić młotkiem i wiertarkami w kółko Macieju, to można dostać szału, naprawdę. Ja już wychodzę z siebie, staję obok i zaczynam klaskać, nie? Bo ja nie mogę ani się nauczyć na, na nic, na żaden egzamin, ani kurde e, zra- zrobić, nagrać normalnie, spokojnie odcinka, bo co pięć sekund wali ta wiertara w kółko Macieju, w kółko Macieju. Jakby chłop, nie wiem, mam wrażenie, że chłop burzy cały pokój, nie? Naprawdę, jakby, nie wiem, ściany wszystkie wyburza. No, jakiś niereformowalny chłop, nie? Tragedia po prostu. Jak też macie takich dziwnych sąsiadów, to zostawcie łapkę w górę, bo normalnie idzie szału z nimi dostać. Teraz zrobimy sobie tutaj, zrobiliśmy sobie te, ten dach. Puknij jeszcze raz tym młotkiem, a jak się nim puknę, to wylecisz z tego dziewiątego piętra. Okej, teraz sobie zrobimy schody tutaj do góry. E, robimy dwa odstępy odtąd, czyli raz, dwa. I tutaj dajemy sobie belkę do góry. W taki oto sposób. I teraz stawiamy sobie e, klocki w taki oto sposób, żeby po prostu zrobić sobie tam wejście. O, cyk. No i tutaj wiadomo, jeszcze będzie jeden klocek, jak dostawimy sobie tu, o, to tu będzie jeszcze jeden w taki oto sposób. Teraz podmieniamy sobie całą podłogę, także ja to zrobię komendą na szybkości. Oczywiście podmieniamy ją na e, beton biały. I teraz wchodzimy do góry. U góry oczywiście wszystko wykładamy sobie tutaj e, naszym, naszym e, szarym betonem. I mamy coś takiego. Teraz odtąd liczymy cztery kratki. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj zaczynamy sobie budować e, coś takiego. Tak naprawdę do samego końca. Robimy dwa odstępu, jeden odstępu i mamy coś takiego. Z drugiej strony robimy identycznie. Teraz robimy sobie pięć kratek licząc od tej, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W taki oto sposób. Tu robimy dwa odstępu, dajemy dwa z białych desek i tutaj robimy znowu dwa odstępu i jeden. W taki oto sposób. To, to, to bym musiał zniszczyć. O, w taki oto sposób, nie? I z tej strony robimy identycznie, także po prostu to przekopiowujemy na tą stronę. Tutaj natomiast robimy sobie już tak naprawdę według naszego uznania. Możecie to zrobić albo całość jako lite szkło, albo jakoś to podzielić. Ja to po prostu zrobię w ten sposób, że tutaj sobie zrobię jeszcze okno na dwa, a tutaj sobie zrobię wyjście. Oczywiście tu dajemy sobie balkon. Także pamiętajcie, żeby nie robić czegoś takiego, że e, zrobicie sobie drzwi e, w tę stronę, nie? W sensie, jak robicie drzwi, to róbcie je z tej strony, jeżeli już, nie? Tak bym radził. No i tu dwa.
Gitara, albo możecie tu sobie zrobić wyjście i tu zrobić coś takiego. No jak, jak już uważacie, to już e, wedle waszego e, uznania, nie? Tutaj oczywiście wszędzie wstawiamy sobie szyby, także to przyspieszymy. No i tutaj oczywiście dodajemy również sobie zabezpieczenie w taki oto sposób. Tutaj natomiast robimy sobie... No i tutaj też ponownie możecie albo zrobić to jako lite, albo, znaczy w sensie albo jako lite szkło, albo inaczej. Ja to zrobię w sumie po tej stronie jako lite szkło, czyli po prostu zrobimy coś takiego, że ciach, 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 ciach i tu zrobimy coś takiego, o, w ten sposób. No i tu oczywiście dodajemy sobie wszędzie nasze te szkło. Tutaj oczywiście dodajemy sobie wszędzie furtki z białego drewna. W taki oto sposób. No a tutaj musimy przygotować e, takie oto trzy świetliki, które są oddzielone od siebie. Tu robimy raz, dwa, trzy, dwa, jeden, dwa, jeden. Czyli robimy odtąd trzy, raz, dwa, trzy. No i tutaj oczywiście będziemy mieli te świetliki oddzielone od siebie pojedynczo. I z tej drugiej strony wychodzi nam idealnie też po trzy. Także tu już wstawiamy normalne szkło. Taki oto sposób. I tak naprawdę całość mamy praktycznie skończoną. Z tym, że o, tutaj jeszcze zapomniałem wstawić szkła i pewnie z tej strony też tak. I znowu sąsiad przerwał mi wiertarką, także y, muszę się śpieszyć z budowaniem. Tutaj robimy na początku coś takiego, bo teraz zaczynamy robić basen. Wycinamy. E, tutaj robimy dwa odstępu z białego e, betonu oczywiście. E, dobra, to sobie i tak musimy popodmieniać, bo tu będzie szedł nasz zarys basenu. Więc to sobie tak naprawdę wszystko podmieniamy. Tu robimy dwa odstępu, tu robimy znowu ciach, ciach, ciach. Tu robimy dwa odstępu i znowu... Ojejku. I znowu ciach, ciach. Tutaj tak naprawdę nie robimy nic. Z tej strony po prostu robimy identycznie. Tu sobie wszędzie wstawiamy lampiony i dodajemy sobie e, klapy. W taki oto sposób. E, tu natomiast dodajemy sobie półpłytki. To wszystko wycinamy i to oczywiście podmieniamy. W taki oto sposób. I teraz zostaje nam tylko wypełnić to wodą. I mamy tak naprawdę basen już gotowy. E, teraz tak o, tutaj dodajemy sobie jeden, tu drugi, jeżeli chodzi o oświetlenie. E, zarys z liści robimy w taki oto sposób.
Dotąd i tutaj co jakiś czas możemy sobie o, na równo z tymi słupami na przykład zrobić. Dobra, może nie na równo. E, albo dobra, na równo. Tutaj sobie wstawiamy na równo z tymi słupami, tak jak już mówiłem, zaczynam się powtarzać przez tego typa z wiertarką, bo już nie wiem, co mówiłem, a co nie. Po pięćdziesiąt razy muszę mówić to samo. E, dobra, coś takiego. I teraz tutaj sobie to usuwamy wszystko tak naprawdę do linii, e, do linii basenu, czyli dotąd i wykładamy to piaskowcem. Ja mam ten gładki piaskowiec, ale wy możecie sandstone'a, bo on od góry ma taką samą fakturę. W sensie od góry tekstura jest taka sama, nie? Także możecie też zwykłym sandstone'em, nie musicie przerabiać go na gładki, nie? I mam tak naprawdę całą naszą willę gotową. Jedyne, co nam zostało, to tak naprawdę dodać te nasze oświetlenie, czyli w taki oto sposób dodajemy sobie gdzieś tam enderpałki w wybranym przez siebie e, miejscach, także już ja to po prostu pozwolicie, że ja już nie będę naprawdę ustawiał tych enderpałek, bo ten gościu co chwilę mi wierci i ja już naprawdę dostaję na łeb, że nie mogę po prostu skończyć spokojnie tego odcinka. Ja wam po prostu pokażę, jak tutaj są poustawiane, o, w ten sposób. Ja sobie ustawiłem jedną tutaj, drugą tutaj, trzecią, czwartą i u góry zrobiłem sobie tu, tu, tu i to w zasadzie, a i tu. I to w zasadzie tyle. Także jeżeli chcecie, no to pokazałem wam, jak ustawić te enderpałki, w których miejscach, jeżeli naprawdę potrzebujecie. Ale już po prostu tutaj nie będę tego robił osobiście, bo po prostu dostaję takiego szału od tego typa, co wierci tam na górze, puka, stuka od tygodnia, dwóch, no, no nie wiem, no idzie po prostu na łeb dostać, jak się robi odcinki. Także z mojej strony to wszystko, dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę dla mnie naprawdę za to poświęcenie, bo ten gościu co chwilę... Powiem wam tak, o, ja ten odcinek powinienem nagrać w jedenaście do piętnastu minut, a nagrywam go już ponad dwadzieścia dwie minuty, przez to, że ten koleś co chwilę wierci albo puka i stuka, normalnie idzie dostać szału. Co chwilę muszę się zatrzymywać, żeby... A dobra, szkoda strzępić ryja. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, włączajcie powiadomienia, udostępniajcie ten film, jeżeli chcecie dołączyć do moich followersów i świetlić się nade mną, to zapraszam. Link w opisie. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować tego kanału, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. No i mam nadzieję, że oglądaliście wtorkowy odcinek, który był z tego względu, że tam są bardzo ważne rzeczy napisane odnośnie tego, co <laughs> napisane, bardzo ważne rzeczy powiedziane odnośnie tego, co się zmienia na YouTubie. No i chciałbym, jeżeli ktoś go nie widział tego odcinka, to chciałbym, żeby go obejrzał z tego względu, iż gdyż, ponieważ, że no razem tworzymy ten kanał i, i chciałbym, żebyście po prostu się tam pod nim wypowiedzieli, e, co wy sądzicie, nie? O tym, co tam mówiłem. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już we wtorek, albo środę, albo czwartek, albo piątek, nie wiem. Zobaczymy, kiedy wejdzie, to wejdzie. W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano, Arpeus, ja cześć i miłego weekendu wszystkim. Hejo. W łeb się jebnij tym młotkiem, kurwa.